Siema, siema. Dziki, słuchajcie, no tak jak tego dziewięćdziesiąt sekund o, mo- o moim sprzęciochu. No co, kupiłem go w końcu października u dealera, nówkę, wiadomo, gdzieś tam był filmik. No co, powiem tak, te lampy, te LEDowe, no robią robotę, tu nie trzeba żadnego LEDa więcej, przynajmniej, przynajmniej ja tak sądzę, tak? No i koledzy też w grupie też mówią to samo. Robią robotę niemożliwie, super to świeci, naprawdę daje radę daleko siężne i z bliska. Naprawdę jest to ekstra sprawa, tak? No. Co jeszcze? Czy coś się zepsuło? No, ta lampka paruje nad tłumikiem. No taki fabryczny feler, tam się musi nagrzewać i to tam, kurczę, ta uszczelka, te uszczelki dajcie spokój, no. Może to wymienię. A, klocki kompletnie po tysiącu pięciuset kilometrach. No ale Can Am A B S to wiecie, o co chodzi, tak? No ale to za to to kurczę jest jazda w zimę, nic nie rzuca, nic nie tego, on cię trzyma, można zapitalać naprawdę jak wściekłe. Jedyna rzecz, jaka się stała, to się odkręciły, widzicie, te śruby od stabilizatora, od tego łapaka. Ja teraz dałem dłuższe, te twarde osiem osiem. Jeszcze skręciłem nakrętkami dla bezpieczeństwa, żeby mi się nie odkręciło, bo i na kleju jeszcze je dałem, no tak żeby dmuchać, dmuchać na zimno, a nie potem naprawiać yy, kurczę tą gumę, albo wiecie, potrafi to się tam nawinąć i rozerwać tą gumę, tak? No, no. Quada smaruje co, co wyjazd pneumatykiem. Yy, także no co, no jak się dba, to się ma, tak? No dwa tysiące kilometrów tutaj jest z haczykiem zrobione. Yy, także no kurczę jest. No jest, no. Także no co, no polecam quada. <laughs> Jest fajny, jest tutaj mega bezpieczny, bo ten A B S jednak robi robotę, tak? No wiadomo, że nie do wszystkiego, ale, ale ja jestem zadowolony. Rotax Power jest ok. <laughs> No, hejka.